Moim ulubionym miejscem w Paryżu jest oczywiście miejsce związane ze sztuką. Jest to prywatna kolekcja Bourse de Commerce, w której zobaczycie jedne z najlepszych wystaw sztuki współczesnej.
Moje ulubione miejsce w Paryżu to restauracja należąca do Guy Savoy, mieszcząca się w starym budynku mennicy.
Bardziej w Paryżu lubię wszelkie tereny zielone, gdzie mogę odpocząć od zgiełku miasta i trochę się wyciszyć, jak na przykład Parc des Buttes-Chaumont, cmentarz Père Lachaise czy ogrody Tuileries.
Moim ulubionym miejscem w Paryżu jest restauracja Giraffe, ze względu na to, że ma przepiękny widok na wieżę Eiffla, stolik na tarasie, więc jest to zawsze niezapomniane doświadczenie, pyszne jedzenie z pięknym widokiem, więc zawsze staram się odwiedzić to miejsce.
Moim ulubionym miejscem w Paryżu jest malutka uliczka na Saint-Germain-des-Prés, która się nazywa Rue des Canettes. I na tej uliczce jest wspaniały bar, który pamięta jeszcze lata 60. i gwiazdy paryskie, które inspirują nas do dziś, który się nazywa Chez Georges. I dla mnie było to super miejsce, które jest pełne wspomnień, dlatego że studiowałam tam, zresztą projektowanie mody i bardzo często tam chodziłam i jest to świetne miejsce. Polecam.